Widzieliśmy te filmiki, które PiS dezawuował o tych straganach pod ambasadach wypowiadających się obywateli państw afrykańskich czy muzułmańskich, ile kosztowała polska wiza, że część z tych osób, no powiedzieć, że była niewykwalifikowana, to nic nie powiedzieć. No, były to osoby na przykład niepiśmienne, posługujące się wyłącznie językiem ojczystym. Ktoś pod jej nazwiskiem, podszywa, podszywając się pod jej tożsamość, zorganizował ten cały proceder. No i został nagrany, jak żądał łapówki na początku pięćdziesiąt tysięcy, a później dwieście tysięcy od rodziny osoby zatrzymanej. Kradziono też niezgodnie z procedurami, narympał, czyli poświadczając nieprawdę, że ktoś świadczył pomoc prawną w miejscach, gdzie nigdy ta pomoc nie była świadczona.
Witam Państwa, Mikołaj Dowejko, redakcja goniec kropka p l. Zanim przejdziemy do części merytorycznej tego materiału, zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału, gdyż większość z Was tego nie robi. Nam to pomaga się rozwijać, Was nic nie kosztuje i zajmuje dosłownie kilka sekund. I oczywiście dzięki temu jesteście Państwo powiadomieni o wszystkim na bieżąco i możemy dla Was tworzyć coraz lepsze materiały. Za wszystkie subskrypcje oczywiście z góry dziękujemy, a Państwa i moim gościem będzie senator Krzysztof Kwiatkowski. Witam Cię serdecznie.
Witam Cię, Mikołaju, witam wszystkich Państwa. Cieszę się, że znowu możemy się zobaczyć na stronie goniec kropka p l.
Krzysztofie, Ty byłeś przez pięć lat prezesem Najwyższej Izby Kontroli. Najwyższa Izba Kontroli mimo wszystko, mimo tego, że różne instytucje miały różne kryzysy w historii trzeciej R P, to jednak myślę, że N I K miał jedną z lepszych reputacji zawsze i, i szacunku wśród różnych urzędników czy też obywateli. No i właśnie, N I K wydał kolejny raport, tym razem w kontekście afery wizowej, bo mieliśmy dwie narracje. Mieliśmy narrację ówczesnej opozycji, dzisiaj większości rządowej, która mówiła o tym, no i też Konfederacji, która mówiła o tym, że stworzono proceder nielegalnej migracji, czy też niekontrolowanej migracji. Teraz pytanie, na ile to był oczywiście proceder korupcyjny, a na ile braku procedur, ale jednak na set tysięcy ludzi. No a PiS mówił, że to była taka tam drobna afera, kilkaset wiz, C B A to wykryło, za naszych rządów załatwiło i nie ma tematu. No ale N I K mówi ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy z Afryki i z Azji.
Wiesz co? To jest niesamowite, bo rzadko w której sytuacji ta weryfikacja jest taka ciekawa. Bo tak jak sam zauważyłeś, opozycja mówiła kilkaset tysięcy wiz wydanych, sprzedanych, wiele na to wskazuje w dużej części. Widzieliśmy te filmiki, które PiS dezawuował o tych straganach pod ambasadach wypowiadających się obywateli państw afrykańskich czy muzułmańskich, ile kosztowała polska wiza. Bardzo często, pamiętaj, to była wiza szengeńska, czyli ona umożliwiła wjazd nie tylko do Polski, ale do dowolnego państwa Unii Europejskiej, no i przemieszczanie się po całej Unii. I z drugiej strony narracja PiSu, jakie tysiące, kilkaset wiz, tylko drobna rzecz, nic takiego się nie stało. No i Najwyższa Izba Kontroli, przeglądowa Analiza wszystkich danych i mamy bardzo precyzyjne dane. trzysta sześćdziesiąt sześć tysięcy wiz dla przedstawicieli państw muzułmańskich i afrykańskich, delikatnie mówiąc, w słaby sposób weryfikowalnych, bo tam pokazano ten cały mechanizm. Takie ciągłe młotkowanie ze strony Ministerstwa Spraw Zagranicznych, wydajcie więcej, narzucanie pewnych limitów, mówienie, że konsulaty nie pracują sprawnie. My już znamy to drugie dno. Edwin K., asystent wiceministra Wawrzyka, to zresztą poseł PiSu, ich kandydat na rzecznika praw obywatelskich, który mówił, tak, brałem łapówki w celu przyspieszenia pewnych, pewnych rzeczy i dzisiaj już wiemy jeszcze jedną rzecz, która szokuje. Wiemy już, że trzysta sześćdziesiąt sześć tysięcy. Wiemy, że krył się za tym proceder korupcyjny. Wiemy, że naciskano na polskie placówki dyplomatyczne, konsulaty, że wydawały jak najwięcej tych wiz pracowniczych. I wiemy coś moim zdaniem najgorszego, że był specjalny rządowy program, w ramach którego mieli wjeżdżać informatycy ze wschodu. No i się okazuje, że ten program, wszystko na to wskazuje, był przykrywką, mógł być przykrywką do wjazdu obcej agentury do Polski, rosyjskiej, białoruskiej. Czy to jest teza obecnego rządu? Nie. To jest teza służb specjalnych w czasach rządów PiSu, które pisały specjalne pisma ostrzegające w tej sprawie. Nie wiem, czy wiesz, kto był adresatem jednego z pism. Jarosław Kaczyński. Poinformowano także najważniejszą osobę w układzie władzy Prawa i Sprawiedliwości, ale reakcji zabrakło.
No i właśnie tu mamy...
To rzeczywiście bulwersuje, bo PiS cały czas mówił, że on dla Polski, Polaków, dla ich obrony, dla zabezpieczenia.
To PiS przede wszystkim prowadził taką, bym powiedział, narrację, nie wiem, czy ją nazwać antymigracyjną, czy taką jakby w kontekście, przede wszystkim jeżeli chodzi o muzułmańskich migrantów, to mówili zero, tak, zero nielegalnej migracji tutaj yy, i czy to na forum europejskim, czy to na forum krajowym. Yy, natomiast teraz powstają kolejne pytania. Czy to była migracja, która wynikała tylko z procedur korupcyjnych, czy to właśnie z powodu braku procedur, czy też jest kolejna sprawa, że no, to mogła być tak zwana migracja na zamówienie, czyli e, zwyczajnie w świecie różne organizacje pracodawców czy różne firmy potrzebowały tanich pracowników. Pamiętamy na przykład, jeżeli chodzi o państwowe spółki, sprawę spod Płocka e, i były różne takie sytuacje.
Ale Mikołaj, tak,
I czy na, na przykład to było takie, że no, szli i, z, i zbierali ludzi, którzy po prostu byli im potrzebni na już.
a, poruszasz bardzo ciekawy wątek, bo zobacz, co w tym raporcie jeszcze, jakie mamy informacje dodatkowo przy tej okazji, że część z tych osób, no powiedzieć, że była niewykwalifikowana, to nic nie powiedzieć. No były to osoby na przykład niepiśmienne, posługujące się wyłącznie językiem ojczystym.
No oczywiście można powiedzieć, że przy jakichś pracach rolnych no nie trzeba mieć jakiegoś specjalistycznego wykształcenia, ale ja przypominam sobie raport, który jeszcze ja ogłaszałem, jak byłem prezesem N I K u. My wtedy nie kontrolowaliśmy M S Z-u, tylko kontrolowaliśmy ten system niżej, na poziomie tego, czy podmioty gospodarcze albo rolnicy, którzy występowali o te zezwolenia, rzeczywiście później te osoby zatrudniały. Ja pamiętam, bo to czasami na przykładach najlepiej pokazać, jak osobą, która wystąpiła, uważaj, na kilkaset pozwoleń, była starsza pani, która rzeczywiście mieszkała na wsi, ale z uwagi na wiek, nie pamiętam dokładnie, osiemdziesiąt ile lat ona miała i mieszkała samotnie. No i wiesz, no, jak chcieliśmy to skontrolować, wystąpiła o kilkaset pozwoleń, wydawało się, że to jakiś nowoczesny holding rolno-spożywczy. Okazało się, że starsza pani mieszkająca w chałupince takiej, która chyli się ku ziemi i która no, jedyne co uprawia, to kwiaty doniczkowe w swoim własnym mieszkaniu. No i się zrobił problem, bo się nagle okazało, że ten system tutaj także jest tak zorganizowany, że jest przykrywką do, no wszystko na to wskazuje oczywiście, sprzedawania tych wiz pracowniczych, a przepraszam już mówiąc wprost, ktoś pod jej nazwiskiem, podszywa, podszywając się pod jej tożsamość, zorganizował ten cały proceder.
No właśnie, więc tutaj mamy możliwe, że nawet wielopoziomowy potencjalny kryzys czy aferę, więc czekamy na dalszy rozwój wydarzeń. Choć oczywiście mimo raportu N I K u PiS cały czas, też na konferencji Mariusz Błaszczak o tym mówi, podtrzymuje tę narrację wcześniejszą. Kolejne sprawy, które w tym tygodniu, no to mamy znów przywrócony temat poniekąd Funduszu Sprawiedliwości, ale też poprzez no jeszcze niejawne, ale już po-, pojawiają się jakieś doniesienia na temat zeznań Waldemara G., słynnego adwokata. Oczywiście no teraz nie możemy powiedzieć jego pełnego imienia i nazwiska w związku z sprawą, ale tam, tam miał...
Ale to wiesz co, to, to, tu wypada pogratulować Gońcowi za dobrą, świetną robotę dziennikarską, bo to Goniec pierwszy podał, że Waldemar G. Państwo moim zdaniem, ci, którzy nas oglądają, na pewno mieliście kontakt z tą osobą, oczywiście w takim sensie zobaczenia jej, bo to była osoba, która reprezentowała rząd Prawa i Sprawiedliwości, na przykład w postępowaniach przed europejskimi trybunałami. Można powiedzieć, że on był tym profesorskim głosem Ministerstwa Spraw Zagranicznych, który mówił, że nie, tutaj bym powiedział, autonomia państwa narodowego, nie będzie Unia pluć nam w twarz. No i dzisiaj już wiemy, że Waldemar G. został nagrany, bo poza tym, że Był profesorem, był także czynny, mając swoją kancelarię adwokacką, z tego co pamiętam. No i został nagrany, jak żądał łapówki na początku pięćdziesiąt tysięcy, a później dwieście tysięcy od rodziny osoby zatrzymanej, gdzie składał deklarację, że wpłynie na wyrok sądu w sprawie chyba rozstrzygnięcia dotyczącego właśnie tymczasowego aresztu. No, jak na osobę, która była trochę poniekąd twarzą polskiego Ministerstwa Sprawiedliwości, to można powiedzieć, że zaskakujące, ale najbardziej zaskakujące jest w tym jedna okoliczność. W trakcie przesłuchania on zeznał, że no, chciał kiedyś załatwić pieniądze na jakąś parafię. Poszedł z tym do wiceministra Romanowskiego, który nadzorował Fundusz Sprawiedliwości. Ten mu odmówił, no można by powiedzieć, no wreszcie coś pozytywnego o Romanowskim. Ale to nie koniec historii. Waldemar G. zeznał, że później poszedł do głównego ministra Zbigniewa Ziobro i ten mu powiedział, że z takimi sprawami to do niego i że oczywiście, że oczywiście on tą sprawę, on tą sprawę ogarnie, że tak powiem. Dlaczego to jest takie istotne? Bo w kontekście Funduszu Sprawiedliwości i jego licznych nieprawidłowości, to tego typu zeznania, które korelują zresztą z zeznaniami i z nagraniami dyrektora Marca, gdzie cały czas się mówi, że to góra, że podjęcie decyzji, trzeba sprawdzić, czy dana organizacja jest dobrze widziana przez kierownictwa resortu. Tam są też fragmenty o tym, że decyzję podejmuje żona ministra Ziobro, czyli Patrycja Kotecka. No to jest kolejny trop wskazujący na to, że jeżeli nie wszystkie, to wiele decyzji dotyczących wydatkowania pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości podejmował sam minister, co ma istotne znaczenie w kontekście prowadzonego postępowania w związku z licznymi nieprawidłowościami, a mówiąc wprost, przestępstwami związanymi z wydatkowaniem pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości.
Teraz pytanie podstawowe, szanowni państwo, ja nawet sobie przypomnę tą wypowiedź, bo e, oczywiście no można uznać, że na przykład pieniądze zostały wydane nieetycznie, niemoralnie, ale jeżeli jest to lege artis, bardzo ciężko postawić zarzuty. I teraz przypomnę takie słowa e, Marcina Horały, e, który e, powiedział to w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeżeli ktoś cokolwiek ukradł niezgodnie z procedurami, to oczywiście musi oddawać. E, no i teraz właśnie kwestia, na ile, nawet jeżeli coś było wydane niemoralnie czy nieetycznie,
Czy kradli zgodnie z procedurami?
tak, no, no w sensie tak by należało może postawić, tu parafrazując, ale sam fakt jest dość istotny, no bo jeżeli coś się dzieje w świetle prawa, no to bardzo ciężko postawić zarzut.
Operując językiem byłego ministra i posła PiSu Horały.
Nawet jeżeli możemy uznać z boku, patrząc na to, że to jest nieprawe, no to jeżeli jest podstawa, ciężko.
Mikołaj, no więc zero-jedynkowo chciałem Ci powiedzieć, że co najmniej nie zawsze kradli zgodnie z procedurami.
I odwołam się do konkretnego przykładu. Była taka fundacja na Opolszczyźnie, ona łącznie miała dostać dziewięć milionów złotych. Znana z tego, że założyła ją, prowadziła tą fundację pracownica biura posła Patryka Jakiego, no bym powiedział druga osoba w środowisku Zbigniewa Ziobro w sensie pozycji politycznej. No i oni dostali kilka milionów złotych, mieli dostać jeszcze więcej na świadczenie pomocy prawnej. Był podany adres tej fundacji. No, gdzie się sprawa rypła? Dziennikarze poszli tropem tego miejsca, w którym miała być świadczona pomoc prawna. Powiedzmy, że budynek bardziej przypominał barakowóz, to jeszcze nie ma znaczenia. No, pomoc prawną można w różnych okolicznościach udzielać. Sam udzielałem na parce w ław- na e, e, parkowej ławce, kiedy w trakcie spaceru e, kiedyś ktoś mnie poprosił i e, wiedząc pewno, że chodzę tam czasami na spacery, to było jeszcze jak byłem ministrem sprawiedliwości z dzieckiem, miał nawet akta, e, kopię e, akt sądowych w tej sprawie. Też udzielałem takiej pomocy na ławce parkowej, ale tam była inna sytuacja. W tym budynku się okazało, nikt nigdy żadnej pomocy nie świadczył, a zdumienie lokatorów tamtego budynku, że tu jakoby był jakiś punkt pomocy prawnej, który miał świadczyć pomoc prawną, wzbudziło rzeczywiście dużą sensację. Jeden z tych lokatorów, oglądałem bardzo ciekawy materiał, dżentelmen w stanie jednak wskazującym na spożycie i to chyba na stałe spożycie w układzie wysokich stanów cyklicznych. Mówił, że on tu nigdy i w ogóle jaka pomoc, że ewentualnie to on by chętnie z pomocy głównie finansowej skorzystał celem zaspokojenia swoich potrzeb materialno-spożywczo-konsumpcyjnych, więc bym powiedział, kradziono też niezgodnie z procedurami, narympał, czyli poświadczając nieprawdę, że ktoś świadczył pomoc prawną w miejscach, gdzie nigdy ta pomoc nie była świadczona.
To czekamy, można powiedzieć, na efekty prac prokuratury. E, aczkolwiek rzeczywiście jest to ciekawa wypowiedź, co najmniej e, pana ministra. No ona ma już trochę, już prawie rok, ale ciągle jak sobie ją przypomnę, to rzeczywiście mnie zdumiewa. Ale zostawmy ten temat, bo rzeczywiście Fundusz Sprawiedliwości jeszcze się będzie na naszych oczach rozwijała ta sprawa też w kontekście tego, no kiedy Zbigniew Ziobro stawi się na przesłuchanie, tam cały czas sytuacja jest dynamiczna w kontekście stanu zdrowia, ale też, szanowni państwo, dopóki oczywiście, po pierwsze, no nie ma żadnych podstaw prawnych, no też nie, nikomu nie będziemy, że tak powiem, szperać w aktach medycznych, to zostawimy to, zobaczymy, jak sobie z tym poradzą, e, poradzą odpowiednie organy.
Tak jest.
E, fortepian Paderewskiego to jest temat, który również, no właśnie, ja jako Wielkopolanin, zawsze dla mnie postać Ignacego Jana Paderewskiego była symboliczna, tak?
O, to jest temat.
No pamiętamy to słynne przemówienie w Poznaniu przy dniu Powstania Wielkopolskiego. No wielka postać. No i każdy, myślę, z nas by chciał, żeby jak najwięcej pamiątek po tak wielkim człowieku w Polsce było. No i rzeczywiście niektórzy wzięli sobie ten apel do serca. No i zakupili pewien fortepian, no, który miał być fortepianem Paderewskiego, czy miał na nim grać, czy miał mieć taki jakiś kontakt. No ale na razie z tego co wiemy, bo to, to było za, co najwyżej, może jakiś metafizyczny, ale nie mamy dokumentacji, która by miała wskazywać na to, że rzeczywiście Paderewski miał z nim coś więcej związanego.
Że kontakt był duchowy. Tak jest. Mikołaj, ale tą, tą historię, tą historię czyta się jak film sensacyjny. A mianowicie jedna z osób ze Szwajcarii kontaktuje się z Ministerstwem Kultury. Mówi się, że informacja dociera bezpośrednio do premiera Glińskiego, że będą sprzedane, sprzedawane pamiątki po Paderewskim. No więc zapada decyzja, jak rozumiem, polityczna. Do realizacji dostaje ją Instytut Myśli Narodowej imienia Romana Dmowskiego, żeby te pamiątki kupić. I normalnie w takich sytuacjach, kiedyś jak byłem wiceprezydentem miasta, nadzorowałem również muzeum samorządowe. No procedura jest taka, że oczywiście weryfikujesz, kto chce ci coś sprzedać. Tu ta weryfikacja, byłbym nieuczciwy, gdybym powiedział, że nie było jej wcale, ona była osoby, która sama mówiła, że ona się na tym nie zna. No więc w oparciu o tak wyrafinowany sposób weryfikacji zakupiono fortepian, który specjaliści mówią, że założenie tezy, że kiedykolwiek w zasięgu swojego wzroku Paderewski miał ten fortepian, jest jednak obarczone zbyt dużym ryzykiem, że prawdopodobieństwo, że nigdy nie miał kontaktu z tym fortepianem, jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek setki miejsc, czy nie tysiące po przecinku, też z dwoma dziewiątkami, czyli mówiąc wprost, nie miał kontaktu z Paderewskim. I w związku z tym ja to w ogóle ci powiem szczerze, jak Piotr Gliński okazuje się, że jest tak frywolnie i szybko podejmujący decyzje, ja przy okazji najbliższego posiedzenia parlamentu przekażę Piotrowi Glińskiemu namiary. Znam osobę, która chce sprzedać chrzcielnicę Mieszka Pierwszego, buty na wysokim obcasie Łokietka i hit, pościel, w którym sypiał Jan trzeci Sobieski wraz z Marysieńką. Uważam, że Piotr Gliński może być osobą, która takie ciekawe artefakty będzie zbierać związane z historią Polski, czy coś byś chciał ewentualnie dorzucić do tej listy.
No myślę, że na pewno by coś się znalazło, bo historia Polski długa i bogata, ale pamiętam zawsze taka była
Bo jednego namiaru nie przekażę, bo uważam, że ktoś...
jeden, ale jest jedna taka ciekawa e, historia, jeszcze z lat dziewięćdziesiątych, że ponoć do jednego chyba z Lombardów e, podszedł jakiś pan, który chciał sprzedać siekierę, która miała brać udział w bitwie pod Grunwaldem. To można go znaleźć i się zgłosić ewentualnie.
Tak, ja ci powiem szczerze, w związku z tym, że Polacy mają dużą sympatię do narodu amerykańskiego, do Stanów Zjednoczonych, ja jeszcze słyszałem, ale tej informacji nie zdążyłem zweryfikować, że jest ktoś, kto sprzedaje galeon Krzysztofa Kolumba. Myślę, że wszystkie te niesamowite okazje powinny trafić do Piotra Glińskiego, który wie, jaki z nich zrobić użytek.
Może jeszcze byśmy znaleźli nawet jakieś artefakty z bitwy pod Cedynią, ale to już zostawimy, zostawmy specjalistom, zostawmy specjalistom e, tę sprawę.
Tak jest.
I przejdźmy do takiej czystej polityki, można powiedzieć, związanej z e, posiedzeniem Sejmu, też z e, pierwszą kandydaturą, o której już rozmawialiśmy, Sławomira Mentzena, ale Sławomir Mentzen przez pierwsze miesiące e, swojej sejmowej posługi e, no, występował na mównicy nie najczęściej. E, występował co jakiś czas, no ale podczas tego posiedzenia Sejmu te wystąpienia były intensywniejsze, powiedziałbym, były bardziej radykalne, wyraziste takie i rzeczywiście przebiły się ze swoją narracją do mediów.
Wyrazisty.
No i czy tutaj już widzisz po pierwsze kampanię prezydencką, bo, bo plakat wielki Sławomira Mentzena zawsze jak się idzie na ratusz Arsenału widać na tym bloku, na tle tych warszawskich wieżowców, to już miałem okazję kilkukrotnie zaobserwować, ale no, myślę, że już można patrzeć szerzej, bo oprócz tej licytacji na kandydata PiSu, gdzie tam mieliśmy też doniesienia, jakie tam ma wymagania prezes Kaczyński, które są rzeczywiście dość srogie, nazwijmy, to rzeczywiście trzeba spełnić już, <laughs> już na, na wczesnym etapie życia.
Co mi to w ogóle intuicja podpowiada, bo jeszcze pewno kilka miesięcy to potrwa, że na końcu okaże się, że jedynym, który spełnia wszystkie te wymagania, wysoki, przystojny, z kontaktami międzynarodowymi, ze znajomością licznych języków obcych, jak myślisz?
Ale mamy też
No Mariusz Błaszczak.
możliwe. Kiedyś był delfinem przecież w Gościu Wiadomości już ogłoszonym następcą prezesa PiSu, ale tam chyba coś się pokruszyło lekko. Zobaczymy. Może wróci Jarosław Kaczyński do tego pomysłu, bo na razie chyba się na polityczną emeryturę nie wybiera.
To jest, to jest moje obstawienie.
Ale mamy, mamy jeszcze, mamy jeszcze ciekawe wątki oczywiście w kontekście innych partii, no bo na lewicy aż tak głośno tego nie widać.
Zobaczymy, czy się pomylę.
W kontekście Trzeciej Drogi wydaje się, że to będzie Szymon Hołownia. Też jego funkcja na to wskazuje, ale myślę, że w Platformie też może być ciekawie, bo Radosław Sikorski w ostatnim czasie wykonuje różne ciekawe gesty i ma różne ciekawe wypowiedzi i zaczyna plusować, bym powiedział, wśród bardziej prawej strony sceny politycznej. To nie mówię wśród na przykład wszystkich ludzi, którzy sympatyzują z PiSem, ale widać takie pozytywne komentarze, na przykład w kontekście jego polityki wobec Ukrainy i takiego twardego postawienia sprawy Wołynia. I tutaj coraz więcej polityków chyba mówi tym głosem. No wiemy doskonale, że takie ambicje ma też Rafał Trzaskowski, więc te wybory prezydenckie już powoli ta prekampania na naszych oczach trwa.
Wiesz co, prekampania oczywiście nie trwa. Pierwsi kandydaci, jak sam słusznie zauważyłeś, się pojawili. Ja mimo wszystko, nie mając tu stuprocentowej pewności z bardzo prostego względu, no Platforma Obywatelska jest partią demokratyczną, która działa w oparciu o statut, jak wszystkie inne partie w Polsce, i tam decyzje będą podejmować ciała statutowe, czyli zarząd. Yy, aczkolwiek, no to też nie jest tajemnicą, że zarówno w Platformie, jak i w PiSie liderzy mają mocną pozycję.
I bym powiedział, ich głos będzie szczególnie słyszany. Zobaczymy. Ja jednak bym obstawiał, że tym kandydatem będzie Rafał Trzaskowski, a powiem Ci między innymi, dlaczego tak uważam. Dla mnie powrót Marcina Kierwińskiego do Polski, do rządu, no, kilka miesięcy temu został europosłem, może być też takim sygnałem, że Marcin Kierwiński trzyma kciuki mocno zaciśnięte za tym, żeby Rafał Trzaskowski został prezydentem kraju, a on, żeby wystartował w wyborach na prezydenta Warszawy.
Jest na miejscu. I jest na miejscu gotowy do nowej misji. E, I to jest ciekawa, e, ciekawa plotka polityczna, no, która już się w kilku miejscach, można powiedzieć, potwierdziła. Ja też słyszałem takie głosy, że rzeczywiście tak jest, no bo mimo wszystko, okej, można powiedzieć patriotyzm, propaństwowa postawa, zawsze można tak mówić, ale, ale jednak, y, ale jednak kwestia tej, tej, tej wizji jest,
Ale nie, to jedno, jedno nie wyklucza drugiego. Marcin jest znany z tego, że jest dobrym organizatorem, że potrafi bardzo twardo egzekwować pewne rzeczy.
ale kwestia tej wizji się klei i ma pewne, pewne logiczne następstwo, można powiedzieć.
Tak.
No też jako warszawiak myślę, że Marcin Kierwiński chętnie by taką e, funkcję prezydenta Warszawy przyjął. E,
No tu przede wszystkim chęć samych warszawiaków będzie oczywiście później decydująca.
oczywiście, ale ciężko mi sobie wyobrazić, no może e, mówię to z góry jakoś, ale biorąc pod uwagę ostatnie wyniki wyborów prezydenckich w mieście stołecznym Warszawa, wątpię, żeby kandydat spoza Platformy albo nawet bym powiedział, jakikolwiek prawicowy miał większe szanse powalczyć. Może mówię to zbyt pochopnie, nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, ale no myślę, że to jest raczej pewne wtedy.
Wiesz co, ja zawsze jestem ostrożny. No, wybory na prezydenta Warszawy wygrał świętej pamięci Lech, Lech Kaczyński.
Ale to było dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy lata temu to było.
Tak, to była odległa przeszłość, ale tak, no najlepsze wyniki oczywiście w Warszawie, najlepsze wyniki z partii politycznych robi Koalicja Obywatelska. Jej kandydat jest faworytem na starcie, co nie znaczy, że ma wygraną w kieszeni.
No, kampania się nigdy sama nie wygra i co?
Be, tak, i trzeba to zawsze przypominać.
I tak pół żartem, pół serio, trochę złośliwie powiem, że w dwa tysiące piętnastym roku to się, szanowni państwo, potwierdziło, że kampania się sama nie wygra. Ale na koniec, odchodząc od polityki, trochę do świata sportu, choć smutna informacja. Tutaj też Krzysztof prosił mnie o wspomnienie tego człowieka, bo dzisiaj dowiedzieliśmy się o tym, że zmarł no, legendarny dziennikarz, no nawet ja jako człowiek, no, który nie jest widzewiakiem, czy nie jest łodzianinem, ale jednak trochę się sportem interesuje, redaktor Bogusław Kukuć Odszedł w dość takich y, okolicznościach y, tragicznych, bo zasłabł na konferencji. To rzeczywiście informacja bardzo smutna dla wielu, myślę, kibiców sportu, nie tylko kibiców Widzewa.
Są osoby symbole. W Łodzi, w moim rodzinnym mieście, takim symbolem był Bogusław Kukuć, który o sporcie pisał przez naprawdę dziesiątki lat, mimo że już rzeczywiście był od pewnego czasu na emeryturze, dalej pisał, przychodził na mecze Widzewa Łódź. Ja bym powiedział, że na kibica piłkarskiego to jego odejście jest pewno w takich okolicznościach też wyjątkowych, bo był na konferencji prasowej na Widzewie właśnie, na obiekcie przy Alei Piłsudskiego, konferencja przed meczem Widzew Lechia, no i tam zasłabł i niestety, niestety nie udało się już go uratować. Była to postać ikoniczna. To nie tylko książka Mój Widzew, ale prawda jest taka, że niektóre tytuły prasowe, w których pracował, później pracował w Głosie jeszcze Robotniczym, później w Dzienniku Łódzkim, ja znam takie osoby, które kupowały te gazety tylko z uwagi na jego artykuły, jego felietony.
No niektórzy pisali, kibice Widzewa, że to były przez wiele lat tak naprawdę jedyne w Głosie Robotniczym ze wszystkich mediów takie regularne źródła informacji na temat tego, co się dzieje w Widzewie.
Tak, zawsze dobrze poinformowany, zawsze z bardzo ciekawymi spostrzeżeniami, analizami i zawsze człowiek z pasją. Kochający sport, bo on w ogóle kochał sport, no piłkę kochał w sposób szczególny, jego klubem, a jego klubem był Widzew Łódź.
A Widzew chyba,
To jest bardzo smutna, bardzo tragiczna wiadomość, ale w kontekście piłki mamy jedną doskonałą, jeżeli się potwierdzi.
no czekamy na Wojciecha Szczęsnego.
Barcelona. Barcelona, no jeżeli to się uda, wiesz co, powrót ze sportowej emerytury, no coś wspaniałego. Ja trzymam kciuki mocno, e, mocno zaciśnięte, żeby Wojtek Szczęsny trafił między słupki.
Barcelonianka będzie, można powiedzieć. Bo, bo też, bo też no tutaj akurat nie jest tajemnicą, że jesteśmy kibicami Barcelony, takimi przy okazji polskich sympatii.
Dlatego widziałeś błysk w moim oku też.
Ale to rzeczywiście jest, można powiedzieć, spełnienie trochę dziecięcych marzeń, no. No myślę, że jak się oglądało tą Barcelonę, nawet Messiego, wielką Guardioli i tak się pomyślało, że kiedykolwiek, jakikolwiek polski piłkarz w ogóle liźnie tej wielkiej, magicznej Barcelony, to się wydawało nierealne, a teraz mamy dwóch, będziemy mieli, jeżeli to się potwierdzi, dwóch w podstawowym składzie, z czego no, jeden będzie takim symbolem, tutaj ratuje tą Barcelonę, tak, przychodzi, zwraca z emerytury jak bohater, a drugi jest największą gwiazdą.
Jeżeli się potwierdzi, tak. Ale dlatego ja ci powiem, to jest coś pięknego. Oczywiście obaj zakładam, że zaczęliśmy kibicować Barcelonie w troszkę innych czasach. Ja już nawet nie mówię o stronie sportowej, wspaniała, utalentowana młodzież w tej drużynie, ale od strony zarządczej ugryzę się w język, nie powiem nic, bo kibicuję Barcelonie, chociaż czasami to człowieka zbiera irytacja na to, jak ten klub jest zarządzany.
Ale niezależnie od tego, to jest, to była, to będzie Barcelona. Jeżeli Wojtek Szczęsny będzie bronił przez ten najbliższy sezon jej bramki, a mówi się, że tym elementem negocjowanym teraz na końcówce nie są wcale sprawy finansowe, jakiekolwiek inne, tylko Wojtek Szczęsny chce mieć gwarancję, że on tam przychodzi po to, żeby bronić bramki Barcelony i ja trzymam kciuki mocno zaciśnięte, żeby to się udało.
I tym pozytywnym akcentem, choć po tej niezwykle smutnej informacji, ale też wiele osób pisało, myślę dość słusznie, że no w sumie robił to, co kochał do końca. Także oczywiście też wyrazy współczucia dla rodziny i całej społeczności widzewskiej i kibiców piłki nożnej w Łodzi. Oczywiście bardzo serdecznie Państwu dziękujemy za uwagę, zachęcamy Państwa do komentowania, polubienia tego materiału i subskrypcji naszego kanału, gdyż jak wspomniałem na początku, większość z Was tego nie robi, a nam to pomaga się rozwijać, a Państwa i moim gościem był senator Krzysztof Kwiatkowski. Dziękuję Ci bardzo.
Ciepło Wam dziękuję i do zobaczenia wkrótce.